Wszystkich. Dzisiaj tak y, troszeczkę na szybko dorobiliśmy klin do suportu, do tokarki Europa. Y, teraz będę go pasował, skrobał i pasował. A to jest takie y, urządzenie do montowania klinów, właśnie do doskrobywania, bardzo fajne, y, na różne wymiary. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli y, klinów skrobie się sporo, to jest to urządzenie, które uprzyjemnia życie w tym temacie, ponieważ jak do tej pory to musiałem zawsze to robić na patencie, a takich klinów wyskrobuję no około dwudziestu w ciągu roku, dwudziestu trzydziestu, więc to, to ten stolik taki montażowy trochę mi pomaga. Mniej więcej o tak on wygląda. Biorę się za pasowanie klina. Generalnie nie jestem, nie jestem osobą jakąś wykształconą w kierunku remontów obrabiarek, ale się szkoliłem, można powiedzieć, przy polskich fachowcach.
Około piętnaście lat się uczyłem, a teraz naukę wdrażam powoli w życie. Przebiorę to jeszcze raz. O co chodzi? Przebrałem sobie to teraz, można powiedzieć, na krzyż, a przebiorę to jeszcze raz, ponieważ tutaj mi dość sporo brakuje na tym odcinku, tutaj na tym, a chcę, żeby mi to wyszło w miarę szybko, ponieważ czas goni, kolejne roboty są. Nie będę teraz tego odbijał, przebiorę to jeszcze raz i powinno nam się już przy kolejnym odbiciu pokazać więcej punktów. Także jeszcze raz i na krzyż. Generalnie rzecz ujmując, trzymania nie mam tylko tutaj na tym kawałku, to jest od strony szuflady, to nie jest prowad- część prowadząca tego klina, no ale postaram się jeszcze uzyskać tutaj, żeby ten klin przylegał również tutaj. No a teraz, teraz już go tak przebieram tylko, tylko te miejsca, te miejsca, gdzie to trzymanie jest dość mocne.